Uwaga, dzwonimy za trzy, dwa, jeden i... Dzisiaj pokażę wam, jak zadzwonić do Sprunki bez telefonu. Oglądajcie do końca, zaczynamy. I szybko, zanim zaczniemy, powiem wam o sponsorze dzisiejszego odcinka, czyli Temu. Na Temu zamówiłem sobie takie piękne oto szkło morskie i ten oto zegarek. Więc właśnie tutaj mamy go. Link właśnie do Temu macie w opisie. Więc przechodzimy do dzisiejszego odcinka. Okej, wyłączyłem moją lampkę, więc dobra, pokazuję wam właśnie, jak zadzwonić do Sprunki. Właśnie bez, uwaga, bez telefonu, z przeglądarki internetowej, o tak, więc wpisujemy teraz, szybko tylko latarkę włączę. Więc dobra, więc musimy sobie wpisać przeglądarkę. C, A, L, L, S, P, R, U, N, K, I. Więc zobaczcie, call Sprunki, więc call Sprunki i wpisujemy R, I, Y, nie, R, I, G, H, T, N, O, W, right now. Więc wpisujemy call Sprunki right now. Więc tutaj to już wam wpisałem wcześniej, ale zobaczcie, więc jest taka strona, już tą latarkę chyba mogę wyłączyć. Więc zobaczcie, jest taka strona, jest pełno wyników, ale my klikniemy w pierwszy. Zobaczcie, więc mamy stronę właśnie. To nie jest sponsor żaden, żaden, na nic takiego.
Y I V dot com. Play free mobile games online.
What the fuck? Co to było? A, o kurde, to mnie nawiedza, już widzicie, więc zobaczcie, już tutaj właśnie Sprunki nam właśnie zaraz do, bo zaraz nas dopadnie chyba. Ściszę sobie, żeby, żeby dobra. Więc zobaczcie, on już chyba dzwoni do nas, zobaczcie, reklama, to nie, to nie patrzcie, bo to nie, nie, nie obchodzi nas. No i zobaczcie, mamy właśnie Sprunki, teraz kliknij, żeby odblokować. I teraz wybieramy numer i uwaga, więc wpisujemy. Zostawcie teraz szybko łapkę w górę, jeśli chcecie, żebym zadzwonił, a ja wpisuję jakikolwiek numer, więc dwa jeden trzy siedem sześć dziewięć i dwa jeden trzy siedem, nie wiem, taki jakiś tam numer wymyśliłem, więc dobra, więc uwaga, jeśli chcecie, żebym zadzwonił do Sprunki, teraz zostawcie teraz szybko łapkę w górę i subskrypcję, zostawcie teraz szybko łapkę w górę i subskrypcję. Uwaga, dzwonimy za trzy, dwa, jeden i... Halo? Co to jest? Co to jest? What the fuck? Co to jest? A! Dobra, rozłączamy się. Co to było? Sprunki. Co to było, widzowie? Co to było? To zaraz mnie nawiedzi. O nie! Co jest? Zaraz mi coś spadnie. Zaraz skóry, co się dzieje? Czuję jakąś dziwną obecność. Nie, nawet nie wiecie o tym, ale ja czuję teraz jakąś dziwną obecność. Co jest? What the fuck? Więc uwaga.
Co? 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 Czy kto tu jest? Halo? Halo, kto tu jest? Ja nie mogę. Co to się dzieje? Czekajcie, latarkę włączyłem w aparacie. Co to się dzieje, widzowie? Ktoś tu jest sobie, a, chyba. Na sto procent ktoś tu jest. I teraz jakby to plecak mi się przewrócił, nie wiem skąd. A to uderzenie to było... To tutaj walnąłem kolanem, bo chciałem wstać i nagle, nagle ktoś mi tu chyba, to chyba Sprunki był, widzowie, co? To chyba Sprunki był, ja nie mogę. Nie dzwońcie do niego więcej. Więc dobra, ja zadzwoniłem i dobra, czekajcie, odłożę moje szkło morskie na półkę z powrotem. Gdzie ono było tylko, no to jest pytanie, chyba tu. Tak, tu było. Dobra, więc dobra, więc teraz, teraz robimy rytuał, by który jak po, teraz pokażę wam, jak potwierdzić, że Sprunki jest u nas w domu. Więc pokażę wam, jak to sprawdzić. Uwaga. Okej, ciemno trochę, więc zapalę jakby światło. Czekajcie, widzowie. Więc teraz wam pokażę, jak sprawdzić, czy Sprunki jest u nas w domu. Zobaczcie, więc musimy powiedzieć. Sprunki, Sprunki, czy tu jesteście? Sprunki, Sprunki, czy tu jesteś, jesteście? Co? Co? Kto to był? What the fuck? Kto to był, widzowie? Ktoś tu, Sprunki tu jest. Dobra, widzowie, ja kończę ten odcinek. Nie wiem, co zrobić. Sprunki jest u mnie w domu. Ja tam, ja tam, ja bo tu muszę uciekać, widzowie. Więc to, jeśli film wam się spodobał, stawcie na szybko łapkę w górę, suba, lajka i wchodźcie na Temu. Więc dobra, ja uciekam, ja uciekam, widzowie, bo zaraz mnie ktoś zaraz mnie złapie Sprunki. A, a Sprunki, Sprunki, nie!